Siedzimy sobie z kolibrem na najwyższym wzgórzu w okolicy i wpatrujemy się w gwiazdy. Jaki piękny widok. Ptaszek siedzi na mojej głowie. W oddali przed nami ziemia zlewa się z niebem. Tam właśnie jest horyzont. Uśmiechamy się. Nagle mój przyjaciel mówi: może powinniśmy zaprosić panią surykatkę na wzgórze i pokazać jej, że ziemia i niebo to jedno. Teraz muszę przerwać. Pani surykatka jest nauczycielką żyrafy i koliberka, no i całej klasy. I ona w czasie lekcji powiedziała dzieciom, że gapienie się bez sensu w niebo nie ma sensu. Po prostu lepiej patrzeć jest, interesować się tym, co jest tutaj blisko ziemi, blisko nas. No i właśnie koliber z żyrafą dyskutują na ten temat. Może powinniśmy zaprosić panią surykatkę na wzgórze i pokazać jej, że ziemia i niebo to jedno. A nie jesteś na nią zły, że nie pozwala bujać w obłokach, pytam. Nie, pani surykatka po prostu nie zna innego świata, odpowiada koliberek. Myśli, że wszędzie jest tak samo. Przecież wszędzie jest inaczej. Mama opowiadała mi, że tam, gdzie mieszka jej przyjaciel niedźwiedź polarny, wszystko jest białe. No coś ty, dziwi się koliberek. No serio? A wiesz, jak to białe się nazywa? No jak? No powiedz. Nazywa się śmiech, odpowiadam. Śmiech? Nie dowierza koliberek. Ładnie. Prawda? Przytakuje. Mama mówi, że jest takie powiedzenie, że jest coś, że coś jest białe jak śmiech. To znaczy jakie? Zastanawia się mój mały przyjaciel. No wiesz, tłumaczy, takie bardzo, bardzo, bardzo białe. Jak ciosy słonia, zgaduje koliberek. Tak, nawet bardziej białe. Ptaszek wzdycha i mówi z rozmarzonym głosem. Chciałbym kiedyś zobaczyć tę białą krainę. Myślisz, że to daleko stąd, żyrafo? No. Robię bardzo mądrą minę. Myślę, że trzeba by tam iść cały rok. No i właśnie do tej krainy, jak już się zorientowaliście, dotarł w swoich marzeniach sennych słoń. A w tej bajce sytuacja potoczyła się zupełnie inaczej. Mianowicie musicie po prostu przeczytać tę książkę.